W tym filmie, widzowie, na trybie Skygen udało mi się zdobyć najlepsze przedmioty właśnie na tym serwerze. Dodatkowo zrobiliśmy najlepszy amulet, pokazałem wam, gdzie on się znajduje i po prostu jakie bonusy daje. A najlepsze jest to, że dla pierwszych trzystu osób, które wejdą na Skygena, jest darmowa ranga bank. Więc stary, śpiesz się, wbijaj i odbieraj, ukośnik kod bank. No i chyba klasycznie trzysta łapek do końca dzisiejszego dnia, już jutro wlatuje kolejny odcinek na kanał. Ja nie przedłużam, miłego oglądania. A przed filmem, widzowie, chciałem was zaprosić na to, że w ten piątek o godzinie osiemnastej zero zero startuje nowa edycja Boxa na moim serwerze bank m c kropka p l. Tutaj wam pokażę nawet, jak to wygląda, jest przygotowane wiele, ależ to naprawdę wiele nowości, więc na pewno nudy nie będzie. Na start oczywiście blokujemy totemy, koksy, tego typu przedmioty, piętnaście secików, które wyglądają bardzo spoko. Zostały dodane zadania, osiągnięcia, można ulepszać umiejętności w troszeczkę inny sposób niż to było ostatnio, automatyczne eventy i po prostu no wiele, wiele innych. Będzie się działo w piątek o osiemnastej, właśnie widzimy się na banku, więc możecie wbić, dodać sobie serwer do listy serwerów. No zobaczcie, jak to po prostu yy, wygląda. No, no mówię, będzie się działo dużo, dużo, ależ to bardzo dużo eventów, więc już życzę po prostu miłego oglądania na filmie. Siema widzu, witam serdecznie, z tej strony KaMpeRR, witam was na serwerze Skygen, na moim serwerze bank m c kropka p l. E, dzisiaj widzowie najlepsze możliwe przedmioty na serwerze, bo wleciały ciekawe aktualizacje, o których muszę wam powiedzieć, muszę wam pokazać, bo była jedna rzecz, która zniechęciła wiele osób do grania, na przykład to, że były procenty na ulepszanie seta, teraz zostało to zmienione, zaraz wam wszystko wytłumaczę, ale najważniejsza kwestia jest to, że jak użyjecie komendy ukośnik kod spacja bank, taka jak się wam pokazuje teraz na ekranie, to pierwsze trzysta osób, które wejdzie właśnie na Skygena, dostaje rangę bank na, dwa, na czterdzieści osiem godzin, więc to jest idealny moment na rozpoczęcie swojej rozgrywki, przez to uważam, że no stary, dlaczego by tutaj no nie wejść, dlaczego by sobie nie odebrać rangi? Każdy banka ma, ludzie grają, e, teraz jest godzina bardzo wczesna, jak to nagrywam, więc ludzi jest dosyć mało, ale mam nadzieję, że po tym filmie po prostu wbijecie i sobie odbierzecie. Dodatkowo pamiętajcie, że nagroda Discord jest do odebrania, ale dobra, no nie będę wam tego pokazywał. Najważniejsze jest to, że mamy całego, e, prawie że najlepszego seta, bo jest to e, secik tutaj z Marzlaka, który jest po prostu dobry i jest przedostatnim najlepszym setem, który już daje nam dodatkowe serca, wzmocnienia i wygląda on w taki sposób, że no zobaczcie, zobaczcie jak to po prostu petarda to wygląda. Dużo serduszek nam to dodało, no i z takim setem naprawdę jest już y, petarda. Można, można sobie giercować, można się y, cieszyć rozgryweczką i jest kozacko, ale e, no dzisiaj ulepszymy najlepszego seta, przerobimy go na najlepszy i pójdziemy ulepszyć też nasz amulet na e, najlepszy. Mam przygotowane tutaj przedmioty, które są potrzebne do wymiany amuletu. Pokażę wam, gdzie się znajduje najlepszy amulet, bo to może być dość, e, kurczę, nieoczywiste, no bo jak wiecie, amulety są poukrywane po całej mapie. E, ogólnie nie chcę wam pokazywać gdzie, ale tutaj macie jednego amulecika u takiej rybki. E, jest to amulet szybkości, jeden ze słabszych tak naprawdę no amuletów, ale no potrzebujecie ich wszystkich, żeby pochodzić po prostu dalej, żeby wbijać amulet za amuletem po prostu dalej, żeby go ulepszać, więc no e, tak to, tak to wygląda. Tam jest jeden, Tutaj jest drugi, trzeba w to y, drzewko y, wejść. Jak sobie tutaj poskaczecie i spadniecie, otóż to w tym miejscu macie takie zejście do bałwana i tu jest kolejny amulet życia. No i wiecie, macie już dwa amulety, o których nie możecie ominąć, bo trzeba je po prostu, no, y, wbić. Tak samo zostały odpalone już normalnie elytry. Tutaj u villagera, który sobie stoi na samym miejscu, możecie kupić pierwszą elytrę kamienną y, za jedyne cztery y, super utwardzone kamienie i tą elytrę dalej sobie y, przerabiacie na y, dalsze poziomy. Ja niestety nie mam fajerwerek, więc pójdziemy sobie kupić. Można sobie wpisać slash warpy normalnie. Macie e, diamentową wyspę, na którą się tepacie. Z tej diamentowej wyspy trzeba się przedostać do e, wyspy tej grzybowej. Tutaj, otóż to w tym miejscu. Jak się ładnie przedostacie, no to tutaj trzeba przejść, pyk, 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 po e, tych wszystkich parkurach ala. Tutaj ziomal jest, mam nadzieję, że mnie nie zaatakuje, bo nie chciałbym się na razie bić, bo chciałem po prostu te fajerwerki sobie e, kupić. Więc tutaj dalej, no wchodzimy, wchodzimy i mamy taką krówkę, bardzo spoko, u której no można sobie e, wymienić grzybowe e, bloki, które normalnie się e, respią. E, I ja sobie na przykład kupię e, te fajerwerki no poziomu tego jedynki zwykłej, bo e, więcej raczej nie potrzebujemy, tyle nam e, wystarczy i automatycznie od razu mnie gościu zaatakował, więc chyba kurczę ziomeczek chce się e, bić, mam wrażenie. No ale zobaczcie, jaki damage mu zadajemy tak naprawdę. Ja nie wiem, czy to ma jakiegoś knoka czy co, ale gościu sobie odleciał niesamowicie, a prawie na e, trzy hity sobie padł, ale nie ma co się dziwić, no bo tak naprawdę jest to przedostatnia, najlepsza e, broń na serwerze. E, wejście na ostatni amulet, najlepszy jest taki ukryty też w ten sposób, ja wam pokażę, oczywiście musimy tam e, wcisnąć się. Mianowicie tutaj jest taka dziurka, idealnie udało mi się e, wlecieć i e, u tej rybki sobie trzeba wymienić po prostu e, wachlarz koralowy i mały koralowy. Tutaj macie te przedmioty, które są potrzebne, tak samo jest wcześniejszy amulet potrzebny do przerobienia, więc no mówię, no trzeba to wszystko po prostu e, cały czas przerabiać. No i to jest już taki amulet, gdzie naprawdę trzeba się bardzo, ależ to bardzo dużo namęczyć, żeby go zdobyć, no ale efekty naprawdę ma, e, wydaje mi się, że no kozackie po prostu. Trzy e, szybkości plus sześć, dodatkowe serc piętnaście sztuk i dodatkowe obrażenia aż trzydzieści, więc no nie ma co ukrywać, robi wow, a seta przerabiamy w następujący sposób. Raczej jeśli każdy z was grał, no to wie, a jeśli nie, no to y, u nas system przerabiania zbroi jest troszeczkę inny. Na przykład mamy takiego kowala i taki sam kowal jest dosłownie na każdej wyspie, y, jest identyczny N P C, u którego możecie sobie to y, normalnie sobie przerabiać, więc tak naprawdę do jakiego pójdziemy, to nie ma żadnego znaczenia, ale e, przypuśćmy, wejdę sobie do tego, klikam sobie prawym, daję sobie broń swoją i on automatycznie nam pokazuje, co potrzebujemy. dwadzieścia cztery super utwardzonej magmy, zaraz sobie ją ogarnę i będziemy mogli przerobić sobie ją w tym miejscu. No nie mamy takiej magmy, więc pokazuje, nie masz surowców do ulepszenia, więc ja muszę sobie e, zdobyć. E, bardziej legitnie czy mniej legitnie, to już sami możecie się domyśleć, ale powiem tylko tyle, że to jest mój serwer i mogę, okej? A chcę wam po prostu to e, pokazać, bo na tym koncie, no gram sobie jako gram, na innym koncie gram totalnie jak każdy inny e, gracz, ale u tej magmy sobie bierzemy super utwardzoną magmę. No i jak już mamy ją ładnie e, zdobytą w całkiem sporej ilości, no to mówię, możemy sobie przerobić po prostu to u jakiegoś N P C kowala. Nie wiem, teraz pójdziemy sobie na przykład na tą wyspę, widzę, że tutaj ktoś jest, no to są już dalsze te wyspy, więc no e, gościu na pewno troszeczkę czasu na serwerze spędził, ale dajemy sobie broń i nam pokazuje od razu, że mamy sto procent szans na ulepszenie. Wcześniej był problem taki na serwerze, że ludzie mieli na przykład czterdzieści procent na ulepszenie. Zostało to y, zrobione dlatego, żeby to wszystko troszeczkę dłużej trwało i wszystko, no ale z drugiej strony potem naprawdę to było uciążliwe dla graczy, gdzie na jedną broń potrafili zbierać dziesięć razy i cały czas im to paliło, więc no poszliśmy na taką rękę tutaj troszeczkę dla graczy, e, czyli dla wszystkich, że to po prostu usunęliśmy. No i normalnie można sobie przerobić, klikasz potwierdź ulepszenie, udało nam się, od razu mamy najlepszą możliwą broń na serwerze, czyli broń magmy, e, więc od razu możemy sobie tak naprawdę przerobić całego tego seta. No i zobaczcie, wszędzie, za każdym razem sto procent powodzenia na to, że nam się ulepszy, nie ma e, z tym najmniejszego problemu. No mówię, cały czas po prostu e, się udaje nam, więc tak to, tak to sobie e, ładnie wygląda. No i mamy najlepsze możliwe przedmioty na serwerze aktualnie, wyglądają otóż to w ten sposób. Wydaje mi się, że nikt na serwerze ich nie ma aktualnie, więc no może ktoś z was sobie wbije, tutaj coś zadziała, coś podziała i kurczę no zdominuje Skygena. Wydaje mi się, że to nie byłoby tak szczerze ciężkie, bo oczywiście rankingu nie ma, jako że punktów rankingowych, cała topka jest oparta na ilości killi, a top jeden killi na serwerze ma em, tysiąc osiemset pięćdziesiąt, więc w sumie dwa koła killi, mając takiej temy, gdzie tak naprawdę zabijasz potem na hita, wydaje mi się, że y, to nie jest kurczę ciężkie. Wydaje mi się, że jest to do zrobienia. Tutaj top jeden osoba na serwerze ma trzydzieści cztery dni i widzę, że on nawet jest na serwerze online. trzydzieści cztery dni spędzone ma, to jest przecież chore dla mnie, więc nie, może go tepnę się do niego, zobaczmy, co on robi, na której on jest. On stoi akurat na strefie A U G. Dobra, szczerze nie dziwi mnie, pewnie jest w szkole, bo nie każdy ma ferie i sobie wbija topeczkę. No naprawdę, no będzie trzeba taką osobę wynagrodzić. Ja bym chciał kogoś zaatakować, na przykład tego ziomka, nie wiem, czy będę mógł, ale nie mogę, bo ma za mało czasu spędzonego, bo jeśli masz mniej niż dwie godziny spędzone na serwerze, no to osoby wystakowane e, bić nie mogą, e, początkujących, co uważam, że jest e, bardzo dobrą po prostu opcją i tak powinno być, ale chciałbym sobie tutaj kogoś zaatakować i zobaczyć, czy uda nam się e, tutaj kogoś, kurczę, na parę hitów dosłownie ściągnąć. Nie wiem, gdzie są ludzie, nie wiem, gdzie się biją, o ile w ogóle ktoś się e, bije na serwerze. Mówię, bardzo wczesna godzina, ja chcę skorzystać z tych najlepszych przedmiotów na serwerze. Ludzie poukrywani są po tych generatorach, a też, też nie chcę być w sumie takim, wiecie, kasztanem, co zabija ludzi, gdzie korzystają z genboosta. Ale dobra, widzę, że tutaj ktoś jest, mogę go zabić? Na jednego hita padł, dosłownie, na jednego hita padł, dostaliśmy dziesięć expa za niego, no i ten exp jest do tego, żeby wbijać level, który macie po prawej stronie na scoreboardzie. Więc no, nie dziwi mnie to, że tak naprawdę zabijam na hita kogoś, mając najlepsze przedmioty, no bo ziomal ma seta złotego, czyli tak naprawdę no sobie gircuje tak, o, zaczyna chyba. Ale powiem wam, że bardzo dużo ludzi nie wie, jak się ulepsza y, seta, więc jakby, żeby nikt nie był zdziwiony, po co ja pokazuję dziesięć tysięcy razy tego N P C-ta, po prostu to jest bardzo Ludzie są w szoku po tym, ale widzę, że no najlepszy y, secik, mieczyk, no bombi nieźle. Ziomek kolejny na hita sobie padł, e, tamtego zabić nie mogę, bo e, mam mniej czasu, ale tutaj ziomal mnie zaatakuje, nie, jego też nie mogę. Kurczę, wszyscy mają e, mniej niż dwie godziny spędzone na serwerze, e, więc no ciekawie, ciekawie to wygląda. Bardzo dużo początkujących graczy jest, więc no mam nadzieję, że po tym jak e, tą komendę wprowadziliśmy, jeszcze będzie więcej takich osób. Ja sam mam, kurczę, siedemnaście tylko zabójstw, ale no to dlatego, że mówię, no na tym koncie e, starałem się nie fragować e, ludzi, a będzie chyba trzeba, no bo taką topeczkę raczej ciężko, kurczę, fragów wbić nie jest. No tylko te tysiąc osiemset killi jest do y, zrobienia tak naprawdę, więc no e, jak wszyscy potem te dwie godziny powbijają, no to się e, szybko <laughs> raczej to e, porobi. No i też mnie bardzo ciekawi, kurczę, e, ile osób ma jaką w sensie zbroję, nie? Bo tej magmowej na pewno nikt nie ma, tą co ja w tym filmie właśnie pokazałem, a tak to raczej ludzie są na jakichś diamentowych, gdzieś tutaj są dopiero. No tym bardziej, że po prostu od niedawna jest wprowadzone y, to, że jest sto procent na przerobienie seta dalej. Wtedy ludzie na pewno się bardzo, ależ to bardzo męczyli z przerabianiem i ciągle im to kurczę paliło i paliło na tysiąc po prostu procent. No i tego kurde zabić nie mogę. A tak w sumie jest y, ten kit bank i dostajecie utwardzone brązowe grzyby w dużej ilości, zaklęty pył widzę, gen buścik, no to w sumie y, spoko jest odebrać tą darmową rangę. Na start to bardzo dużo ulepszy, y, roz, przy, po prostu przyspieszy rozgrywkę, bo macie te zaklęte pyły, które możecie sobie wykorzystać u tego N P C-ta, u wymiany po prostu y, pyłów, gdzie za zaklęty pył dostajecie utwardzone przedmioty, które potrzebujecie do przerabiania setów dalej, więc no w sumie giga y, ciekawa sprawa. Wydaje mi się, że odbierając taką rangę, serio fajnie polecicie z ekwipunkiem, no ale co, ja zapraszam was na serwer, widzimy się jutro na y, kolejnym y, filmie. Set naprawdę jest y, po prostu przemocny. Do zobaczenia, na razie i siema.